Witam Państwa. Produkcja rozsady pomidorów w gospodarstwie, który uprawia pomidora dla przemysłu. Wysiane w skrzyneczkach w niezbyt dużej ilości, około 500 do 1000 sztuk na jedną skrzyneczkę. Rośliny wzeszły, praktycznie gotowe do pikowania. Producent będzie zaczynał za chwilę pikować. Widać już, że zaczynają dostawać liści właściwych. Długość jest odpowiednia. Oczywiście są troszeczkę nierówno, bo gdzieś powiedzmy sobie przy brzegach skrzynki było troszeczkę chłodniej, może troszeczkę grubiej przykryte. One jeszcze gdzieś tam w niektórych skrzynkach jeszcze wschodzą, ale to jeszcze parę dni i to się powinno wszystko wyrównać. Odpowiednia temperatura jest utrzymywana w obiekcie, co można pokazać. Zaraz zobaczymy, może mi się uda jakąś tam roślinkę wyrwać i pokazać spodnią stronę liścieni. Nie ma przebarwienia antocyjanowego, więc to świadczy o tym, że jest odpowiednia temperatura utrzymywana. Co teraz można zrobić, proszę Państwa? Oprysk albo podlewanie preparatem Previcur Energy, żeby zabezpieczyć rośliny po przesadzeniu, po przepikowaniu przed zgorzelą siewek, bo niestety w innych obiektach już tak komfortowych warunków nie będą miały, chyba że się zrobi ciepło na dworzu, ponieważ w innych obiektach już grzane niestety nie będą. Będą przykrywane na noc jakimiś tam agrowłókninami, ale ogrzewania w tych innych obiektach nie będzie, więc to jest jedyna rzecz, którą można zrobić. Będą przepikowane, to pokażemy też prawidłowość pikowania.